Witajcie w naszym kolejnym odcinku zagramy w LEGO i LEGO Indiana Jones dwa Przygoda trwa. Ostatnio skończyliśmy rozdupiać takiego, takie coś nietypowe. Następna jest na statku, którą rozpoczniemy w trybie natychmiastowym. Powtarzam, tylko w trybie natychmiastowym. Statek kapitanem jest Murzyn.
Mudzin.
No Mudzin. Zostaliśmy zatrzymani. Na szczęście nawet Mudzin nie wie, że jesteśmy na pokładzie. No od razu do misji.
Czekaj, jeszcze nie.
Znaczy jeszcze chwila.
Albo dobra.
No i wio. A skarb oddawaj. Nasze berło jeszcze miał ten koleś. O czego się ci ludzie posuwają? Oglądajcie uważnie. O ten z tym taką wielką dziwną pałą jest... Zachowa moc dla siebie. Ale to nie najgor-, to najlepsze z tej mocy, a najgorsze dopiero będzie. I to, że zdradzi, to jeszcze moc jest tak mocna, że tylko beczki mogą chronić. Znaczy może nie jest zdrajcą, chyba nie wiem. W końcu tarcie robi elektryczność, a elektryczność to prąd, który właśnie powstał. Te beczki chronią. Beczunia moja. I idziemy, idziemy w prawo. Wali we mnie prąd, ale nic mi, nic mi z tego. Pochłaniam. Teraz ja sobie pójdę na górę. A dobra, ty idź. I spadłaś. I hopa!
Buduj co jest. Albo dobra. To trochę nam pomoże. Przynajmniej trochę. A gdzie dla mnie skrzyneczka jest? Primo! Dobra, idziemy teraz w lewo do samego końca. Mocna jest. A tylko w gębie na szczęście. Zepchnij to. Haj, a idę po beczki dla siebie. Nie ma beczu. No jest beczka.
Oby ja, obym ja ją ubrał.
No żeby cię, a ja co? Tam jest dopiero. Poczekaj na mnie, bo bez mnie też nie możesz nic zrobić. No i teraz, widzicie, bossy są coraz łatwiejsze i wszystko. Nie musimy się nawet zbytnio wysilać.
Dopiero cztery minuty.
I wszystko trwało pięć minut. A dyskotekowa się już chowa. Hmm, chyba taniec miłosny na koniec. Skarb schowany łańcuchami. I woźny, to jest ten woźny. Oj, chyba to już koniec gry. Tak szybko. No, gratulacje. Lego Indiana Jones. No i ostatni raz zobaczmy te, tą budowę T T.
Jeszcze to nie jest ostatni raz. Nie, zobacz.
Dobra. Brat, kur-, brat kurde jest namolny i uparty, to... To chyba koniec już gry, ale jeszcze zobaczymy. Bo tak mi się wydaje, że to koniec, bo... Może niby jeszcze dwa, ale te skrzynie się czasami nie odblokowują i... O, top secret. Jestem zbroniony. Enter. Świątynia zagłady.
I później jeszcze będzie ostateczna.
I jeszcze chyba gdzieś jest jedna. Keep out. Nie można. No to... Rozpoczynamy tą grę.
Jeszcze będzie ostateczna bitwa, czy coś takiego. O!
Tu jest kolejny taki.
Odblokowałem.
Lao Shi. Jego odblokowaliśmy już na samym początku gdzieś gry. Okej. A więc jednak nie zakończyliśmy jeszcze gry. A ta muzyczka to normalnie dowód, że jestem, że cieszę, że jeszcze nie koniec. Okej, to ten kustosz muzeum. No. Ona, Lao Shi. A na niego pójdzie nasz człowiek. Patrzcie na nią. Heh.
Powiedz, że mój brat nie będzie.
Mój brat nią będzie. No i gdzie on jest? Pięknie. Po w wolnym tempie, jak one tak wyskoczyły, tak się wygibały. Dobra. Szukamy misji. Coś mogę też zrobić, i ha. Monetka. Wow. Może jeszcze raz? Mogę jeszcze raz. Dwie monety. Bez jaj. Tam coś do budowania. Chodź ze mną, szybko. Chodź ze mną. Dam coś do budowania.
A tam, a tutaj gdzie byłem jest
Chyba coś do budowania. Nie. Już nie ma? Dobra, wiśta wio. Gość.
I do kolejnej misji.
A ile mamy jeszcze czasu, Eryku?
Mamy dwie minuty.
No, ale nam samochód wzięli.
Po filmiku zakończymy odcinek.
Bo to tylko ten... O, klub Obi-Wan. Jeśli ktoś wie, co to jest Obi-Wan, to niech napisze w komentarzach. Kto pierwszy to napisze, no to... Tego.
Będzie, będzie fajnie. No to dziękuję za
Okej, do następnego odcinka, na razie.